Ścieżka powtórzonego prawa. Rozdział 25. Jeśli powstanie spór między mężczyznami i staną oni przed sądem, by ich sądzono, wtedy usprawiedliwią sprawiedliwego i potępią niegodziwego. A jeśli niegodziwy zasłuży na karę chłosty, to sędzia każe go położyć w jego obecności bić w liczbie odpowiadającej jego niegodziwości. Może mu wymierzyć czterdzieści razów, ale nie więcej, gdyż przez większą liczbę razów twój brat zostałby wzgardzony w twoich oczach. Nie zawiążesz pyska młodącemu wołowi. Jeśli bracia mieszkają razem, a jeden z nich umrze, nie pozostawiając dziecka, żona zmarłego nie wyjdzie za mąż za obcego, lecz brat jej męża wejdzie do niej, pojmie ją sobie za żonę i wypełni wobec niej obowiązek powinowactwa. A pierworodny syn, którego ona urodzi, przejmie imię zmarłego brata, aby jego imię nie zginęło z Izraela. A jeśli ten mężczyzna nie zechce pojąć swojej bratowej, to jego bratowa pójdzie do bramy, do starszych i powie: Brat mojego męża nie chce wzbudzić swemu bratu imienia w Izraelu i nie chce wypełnić wobec mnie obowiązku powinowactwa. Wtedy starsi miasta przywołają go i przemówią do niego, jeśli będzie stał przy swoim i powie, nie chcę jej posiąść za żonę, wówczas jego bratowa podejdzie do niego na oczach starszych, zdejmie mu z nogi jego but, plunie mu w twarz i powie, tak postępuje się z mężczyzną, który nie chce odbudować domu swego brata. I nazwą go w Izraelu dom tego, któremu zdjęto but. Jeśli dwaj mężczyźni będą się kłócić ze sobą i żona jednego z nich zbliża się, aby wyrwać swojego męża z ręki tego, którego bije i wyciągnie ona rękę i uchwyci go za wstydliwe części, to odetniesz jej rękę. Nie zlituje się nad nią twoje oko. Nie będziesz miał w swym worku dwojakich odważników, większego i mniejszego. Nie będziesz miał w swoim domu dwojakiej Efy, większej i mniejszej. Będziesz miał wagę dokładną i sprawiedliwą, będziesz też miał efem dokładną i sprawiedliwą, aby nie przedłużyły się Twoje dni na ziemi, którą daje Ci Pan, Twój Bóg. Gdyż każdy, kto postępuje niesprawiedliwie, budzi od razem u Pana, Twego Boga. Pamiętaj, co Ci uczynił Amalek w drodze, kiedy wyszliście z Egiptu jak spotkał Cię w drodze i napadł na Twoje tyły, na wszystkich słabych idących za Tobą, gdy byłeś zmęczony i znużony, nie bał się Boga. Gdy więc Pan Twój Bóg da Ci odpoczynek od wszystkich Twych wrogów dookoła w ziemi, którą Pan Twój Bóg daje Ci w dziedziczne posiadanie, to wymasz spod nieba pamięć o Amaleku. Nie zapominaj o tym.